Cześć, Tomasz Utkowski, E M C for Business, Akademia E M C. No i pytanie tutaj do Ciebie. Ile kosztuje antena do badania emisji promieniowanej, na przykład w komorze? Czy masz takie anteny u siebie w firmie? No być może nie takie jak w laboratorium. Pytanie, czy jest nam taka potrzebna. I już tu <laughs> widać pewien przykład. Chociażby jest antena logarytmiczno-periodyczna. To znaczy, że jej charakterystyka ma co pewien okres swoje dołki i działa lepiej. To znaczy współczynnik odbicia jest w tych progach niski. To jest związane z długością tych poszczególnych elementów, które są po jednej i po drugiej stronie P C B. No i taką płytkę P C B można zamówić, kupić, można samemu zaprojektować albo kupić gotową za około dwadzieścia pięć dolarów. Pytanie, ile kosztuje odbiornik pomiarowy? Taki analizator widma. No i wiadomo, zaczyna się najprostsze od kilku tysięcy złotych, a górna granica jest bardzo daleko przy odbiornikach pomiarowych. Okazuje się, że już z takim prostym radyjkiem, tak zwanym S D R-em czy R T L S D R, można potraktować to jako bardzo prosty. To, to jest uproszczony pomiar analizatorem widma, natomiast pokazujący już pewne zjawiska, pewne elementy kompatybilności elektromagnetycznej, zarówno z testów, jak i projektowania, na których można coś pokazać. To są uproszczone metody, natomiast implikacje mogą być bardzo poważne. To też jedno ze stanowisk będzie zawierało chociażby taki prosty zestaw mini analizatorek widma plus antenki, różne antenki, nie tylko ta logarytmiczno-periodyczna, ale też jej dipol i jakieś własne sądki pola bliskiego, czy anteny zrobione z kawałka przysłowiowego drutu. Zapraszam na nasze szkolenia.